Otworzymy sobie dzisiaj paczkę z Shein i zobaczymy, co jest w środku. Tutaj e, wiralowy primer do twarzy, który ma wszystko przyklejać. Taki ten pędzelek do brwi, żeby to nacisnąć i po prostu wtedy wychodzą nam piękne brwi. Bronzer w sticku. Tak, mamy bronzer w sticku. Razem z Wami przetestuję, czyli takie jakby wałki do włosów. Tutaj mam takie rzęski, tutaj mam mocniejsze rzęski, tutaj mam takie jeszcze mocniejsze rzęski, tutaj troszeczkę delikatniejsze. Marker do białych butów, mamy liquid highlighter. Mam e, lakier do paznokci. Tutaj mogę powiedzieć, że mamy coś wiralowego, co się dosyć bardzo wybiło. Jest to highlighter, długopis do usuwania włosków niechcianych. Mam taką bluzkę, bardzo mi się spodobał e, po prostu wykończenie dekoltu. Petit mam takie jakby luźniejsze czarne spodnie. Bardzo mi się spodobał ten dekolt tutaj i to, jak to jest ładnie wycięte.